Już po raz dziewiąty w Kołaczycach odbyło się podkarpackie miodobranie zorganizowane przez samorząd gminy oraz Pogórzański Związek Pszczelarzy. Imprezę odbywającą się na stadionie Ostoi rozpoczęło wniesienie figury świętego Ambrożego, patrona pszczelarzy. Po powitaniu gości przez organizatorów profesor Jerzy Dmetraki, paleolog, wygłosił wykład na temat pszczół. Słuchacze biorący udział w wykładzie mieli szansę również wygrać atrakcyjne nagrody w konkursie wiedzy pszczelarskiej przeprowadzonej po wykładzie. Następnie pszczelarze zademonstrowali pozyskiwanie miodu, którym zostali poczęstowani uczestnicy miodobrania. W trakcie imprezy zostały także przeprowadzone konkursy na najsmaczniejszy miodowy piernik oraz konkurs plastyczny. Uczestnicy miodobrania na stanowiskach rozstawionych na boisku mogli zaopatrzyć się w miód i inne produkty pszczele oraz akcesoria pszczelarskie. Miodobranie weszło już na stałe w kalendarz imprez naszego regionu. Przyczynia się do promocji pszczelarstwa i rozpowszechniania wiedzy na temat tych mających olbrzymie znaczenie dla rolnictwa owadach, powiedziała Małgorzata Salacha, burmistrz gminy.
Jest to też spotkanie pszczelarzy, którzy są zrzeszeni w Pogórzańskim Związku Pszczelarskim, mają możliwość ze sobą spotkania, wymiany doświadczeń, mają szansę kupić sobie tu na tej imprezie sprzęt pszczelarski niezbędny, który im potrzeba. Myślę, że jest to impreza, która łączy zabawę z bardzo pożytecznymi też cechami. W samych Kołaczycach jest kilku pszczelarzy, czyli on jak gdyby ludzie połknęli tego bakcyla, zainteresowali się pszczelarstwem, jedni to traktują jako źródło dochodu, inni jako hobby, jako wypoczynek czynny. Myślę, że każdy w pszczelarstwie znajdzie coś dla siebie dobrego.
Miód oraz inne produkty pszczele to tylko ułamek korzyści, jakie człowiek odnosi z pracy pszczół. Właśnie tę rolę w obrazowy sposób przedstawił profesor Jerzy Dmetraki.
Zrobiliśmy tak wielkie pola, że nawet gdybyśmy chcieli wykorzystać dla pełnego plodowania dzikie owady, to ich jest za mało, żeby te hektary pól zapylić. Poza tym jeszcze jest coś takiego, że to jest tak jak krowa, prawda? To jest wynaturzenie, że krowa daje tyle mleka i tyle nie potrzeba do wykarmienia potomstwa. Tak samo i rośliny produkują trochę nasion. Jak my chcemy, żeby wyprodukowały dużo więcej, to musimy je też zapylać, a do tego potrzebne nam są pszczoły hodowane przez człowieka, dzisiaj szczególnie, a jeszcze dodatkowo rozwój cywilizacji powoduje to, że pszczoły dziko żyjące wymierają, więc jakoby liczba pszczół w przyrodzie maleje, a potrzeby rosną. Sto razy więcej jest zysk taki pośredni z zapylania niż zysk ze sprzedanego miodu, wosku i wszystkich produkcji. No w Unii Europejskiej takie szacunki mówiły, że to mniej więcej z jednej rodziny pszczelej około tysiąc dwieście euro, tak średnio, średnio na Europę. Oczywiście inaczej jest w Bieszczadach, a inaczej jest na południu na przykład Hiszpanii, ale, ale średnio tak to się szacuje, że tyle wypro-, pszczoły wypracowują zysku dla rolnictwa.
Miodobranie było też okazją do spotkania hodowców pszczół. Czerwiec jest miesiącem, w którym pszczelarze dokonali pierwszych zbiorów. Jak zapowiada się tegoroczny sezon? O to zapytaliśmy Michała Wasika, prezesa Pogórzańskiego Związku Pszczelarzy.
Zima była łagodna tego roku, więc wiosna też była obiecująca, ale potem załamanie się pogody wprowadziło pewien taki chaos. Ostatnie dni czy tygodnie, no powiedzmy, zapowiadają się pomyślnie. Część kolegów już, już się e, może chwalić niezłymi e, osiągami, niezłymi e, powiedzmy wziątkami. Natomiast no, pozostali koledzy są w trakcie pobierania, odwirowania miodu. Zapowiada się raczej jak na pierwszy koniec miesiąca czerwca, można powiedzieć dobrze. A jak będzie dalej, to zobaczymy.